Weekendowy nastrój małżeństwa z Sosnowca prysł. Liczą się z tym, że zamiast na przyjemności w Pradze będą musieli wydać sporą część budżetu na naprawę auta. Mimo to nie rezygnują ze zwiedzania.
Ty, ale patrz, jakie fajne są dla dzieci.
No chodź.
O Jezus Maria, nic nie dasz obejrzeć. Ciągniesz mnie jak...
No bo kurde, wiesz dobrze, że musimy oszczędzać.
Coś się tak na to oszczędzanie uparła teraz, kurwa.
No kurde, no widzisz, co się z autem podziało, także no trzeba też o tym...
Dobra, to może być jakaś pierdoła.
No może, ale niekoniecznie musi.
Fajne takie te. To są ciasteczka, nie? Ciasteczka w tramwaju, patrz. 295 koron, 12 euro.
Jaju, no serio, na tramwaj wydam 70 zł, masakra, chodź.
Jest to wkurzające, no ale... No muszę z tym żyć. Tym bardziej, że no, po tych 10 latach, no przecież jej nie zmienię, nie? <laughs> Coś by się przydało zjeść, co?
No w sumie...
Dobra, idziemy tu. Tu się zapowiada fajnie. Dobry den.
Dobrý den. Tak tady můžete vybrat. Tady může být.
O, dziękuję.
Ano, prosím.
Jedno piwo.
Tak máte vybráno.
No nie wiem, to się może zastanowię.
Tak prosím.
Dziękuję.
Ty zamówiłeś piwo, a wiesz, że piwo tutaj na nasze wychodzi około 25 zł?
No właśnie widzę.
Tak pardon. Jedno pivo. Tak na zdraví.
Dziękuję.
Dziękuję. Paweł, ale no te ceny to mnie trochę jednak powaliły. Obiad 70 zł na nasze wychodzi najtaniej. A żeby zjeść coś droższego, to około 100 trzeba liczyć.
No wiem.
To jest masakra. A ten stek?
168 zł. Dobra, już, przestań. Masz wypisy i spadamy.
Masakra.
Tak, ještě něco dáte si?
Ucet, prosím.
Účet, ano.
Motorniczy z Sosnowca nie tak wyobrażali sobie ten obowiązkowy punkt zwiedzania Pragi.